Kochani, to znowu ja, druga część Zniszcz ten dziennik, już drugi filmik i dzisiaj Nikodem go poprowadzi, ja po prostu będę nagrywała, mam nadzieję, że Wam się to spodoba. No i zaraz wracam już z Nikodemem. I Nikodem robi tylko jedno zadanie, smutas, no ale zawsze to coś i właśnie sobie szuka jakieś fajne zadanko. No to Nikodem już jest.
Dzień dobry.
Dobra, i wybrał sobie takie zadanie.
Wybrałem sobie taką stronę. Znajdź metodę niszczenia, coś takiego. Stwórz własną metodę niszczenia. A więc zaraz zobaczycie. Ja bym zrobił taką metodę, żebym go spalił. Więc może narysuję tu ognisko. Może pierw napiszę coś tu. O, może tu napiszę. Spalić ją. Proszę bardzo. I teraz narysujemy.
Ale dziennik to on. Spalić go, a nie ją.
Dobra. To będzie teraz twoja dziewczynka.
No. A i tak w ogóle to jeszcze się podpiszę, bo zapomniałam.
Tak, podpiszę się jeszcze. Narysujemy tu jakieś ognisko.
Nikodem ma talent plastyczny.
To na pewno nie będzie teraz ten rysunek talentem plastycznym, ale dobra.
Pochwal się swoim rysunkiem. Powiedz, co pięknego narysowałem.
Ten rysunek to nie będzie talent artystyczny. Narysujemy tu jakie. Co?
The Walking Dead.
Aha. <clears throat> Tak, lubimy The Walking Dead i czekam na trzeci sezon.
Gamerka, kocham cię. <laughs>
<clears throat> O! Spadło mi. Okej, tutaj jakoś tak zrobimy. Czy tu jakieś żółte niech będzie. I narysujemy tu taki dziennik, jak płonie. Proszę. Okej. No. A, jeszcze muszę się podpisać. No tak, tylko teraz gdzie jest mój długopis? Kurde, blaszka.
Nogi mnie bolą.
To się podpiszę różowym. Podpis Nikodem.
Data.
Na to dzisiaj, który jest drugim.
2 stycznia już 2016 rok.
Proszę bardzo.
I teraz czas na mój podpis.
<clears throat>
Tego nie zrobiłam.
Tak, to masz różowy.
Dobra, i jak już zrobię, no dobra.
No, to proszę.
Ta książka należy do Ładniej piszę naprawdę. Dominik, napisz swoje imię białym kolorem. Ludzie, ja nie mam białego chyba.
Nie.
No, zrobię kremowym. To jest fajne.
Słabe oświetlenie, ale no spoko. Może pokażemy wam już efekty później.
Tak. Dobra, to teraz ja robię sobie jedno zadanko. Taki krótki odcineczek.
Proszę bardzo.
O, tego nie było. Zamocz tę stronę w trzech różnych substancjach z trzech różnych środowisk. Nie mam. Ale fajnie, że nie trafiają się ciągle te... To było.
Teraz twoja metoda? Czy nie chcesz tego robić?
Ej, tu są dwa, tak?
Trzy są nawet te strony.
Dobra, proszę bardzo.
No to proszę bardzo, zaraz wracam.
A więc ja od razu sobie napiszę. Ja szczerze to bym wrzuciła... Pewnie bym go gdzieś wrzuciła, no bo to ja. Chwila, zaraz do was wrócę, jak będę wiedzieć. Dobra.
Okej, no to pochwal się, jak byś zniszczyła ten dziennik.
Ja bym chciała, żeby on zgnił. Ona, podobno to jest ona, ona zgniła.
Ona, to jest ta dziewczynka.
A jak ona może zgnić? To może...
W kompoście.
O, w kompoście. Narysujemy piękny kompost. Szukamy brązową
Mówiąc o kompoście, mam tu jabłka.
kompost. Kompost. Piękny, nie?
Tak.
No. Kompost. Kompost. To jest kompost. I tu będzie deszcz, to mój dziennik i on jakieś te dżdżownice na niego włażą. Muchy siadają. O, oczywiście jeszcze podpis ołóweczkiem. Drugi, pierwszy, 16. No to teraz podsumowanie stron tylko w tym odcinku.
Proszę bardzo, tak się prezentuje to z tymi imionami.
Ja jestem Akinimod.
Tak, taki.
I co jeszcze teraz robiliśmy? O,
Tak, spalić ją, proszę bardzo.
tu bardziej na bok pójdziemy. I jeszcze... Gdzie jest moja metoda? O, widzę ją.
I ta metoda.
I to już jest drugi odcinek serii Zniszcz ten dziennik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i do zobaczenia w kolejnych moich filmikach. Pa, pa!